Cześć, z tej strony Marcin z O S K Ekstra Szkolenia. Zobaczcie, nie działają światła, no to działają znaki. Policja już nie kieruje ruchem. Mamy ustąp pierwszeństwa, pieszych nie ma, nie ma. Patrzymy, moi drodzy, lewo, prawo, lewo. Nic nie jedzie, jedziemy my. Ciach, ciach. I ładnie, pięknie, moi drodzy, jesteśmy. Pamiętajcie o tym, że w momencie, kiedy z daleka widzimy, że światła nie działają, no to wiadomo, że pierwszeństwo biorą znaki drogowe. Skrzyżowania, które mają sygnalizację świetlną, również wyposażone są w znaki drogowe ustalające pierwszeństwo przejazdu, czyli droga z pierwszeństwem, ustąp pierwszeństwa i znak stopu. No i patrzymy, na jakiej my drodze jesteśmy. Czy z pierwszeństwem, czy podporządkowanej za pomocą ustąp pierwszeństwa, czy znaku stop. I wtedy, moi drodzy, jeżeli sobie patrzymy daleko i szeroko, obserwujemy całe otoczenie drogi, no to <clears throat> bez najmniejszego problemu jesteśmy w stanie zareagować odpowiednio wcześniej, odpowiednio cze-, wcześniej sobie zrobić plan przejazdu, strategię na dane skrzyżowanie i nie ma najmniejszego problemu. Tutaj z lewej strony idzie pieszy, no to zobaczcie, ładnie zatrzymujemy się, o, piesza, przepuszczamy, nikogo więcej nie ma, jedziemy. Jestem na drodze z pierwszeństwem, no to sobie ładnie, pięknie jadę. <clears throat> I teraz zobaczcie, często jest tak, że oczywiście, no, przez trzydzieści godzin jazd nie trafi wam się taka sytuacja, że światła nie działają. To nie jest żaden problem. Jeżeli znamy przepisy, rozumiemy przepisy, znamy zasady ruchu drogowego, no to niedziałająca sygnalizacja na egzaminie nie powinna nam sprawić jakiejś większej trudności. Oczywiście zawsze pojawi się jakiś stresik, no bo jednak no, nie działają światła, szczególnie jak wyjeżdżamy z drogi podporządkowanej, no i musimy ustąpić pierwszeństwa, no to zawsze się boimy, czy w cudzysłowie nie wymusimy komuś, ale na spokojnie, moi drodzy, metodycznie, na chłodno, trzeba ocenić, co się dzieje na tej ulicy, jaka jest sytuacja, czy mogę wjechać, czy nie mogę i na spokojniutko jechać. Pamiętajcie o tym, że <clears throat> dla egzaminatora jest to też sytuacja trudna, no bo w razie gdyby coś się wydarzyło, no to przecież on odpowiada za to wszystko. Więc tutaj naprawdę nie stresujcie się, działajcie w sposób taki, wiecie, analityczny. Nie działają światła, jak, na jakiej drodze ja się poruszam, czy na drodze z pierwszeństwem, czy na drodze podporządkowanej. No i do tego już układam sobie plan przejazdu, strategię przejazdu. Pozdrawiam serdecznie, Marcin.